Krzysiek, ten drąg cały o 180 stopni. Tak, dziękuję. Przeszkoda numer 1 i 2 na 0. Niestety 4 punkty przed przeszkodą numer 3.
Odmawia.
Tym razem 0 punktów na trzeciej. Czwarta A i B
No, szereg
No
0.
przejechany.
mówiłem, lambada prędzej, nie?
Bałam się szeregu właśnie. Ale spoko.
Piąta 0.
Ale widać, że słabe kondycje mają w porównaniu z innymi koniami.
No lambada też już zmęczona, no. Widać, jak one idą, a jak konie inne idą.
I szósta 0. I celowniki, celowniki jeszcze tak. I są zaliczone celowniki.